Cieszy mnie to ogólnie, że moje gołębie są tak ufne, że potrafią nawet zejść na ziemię i skubać sobie na ziemi trawkę, tudzież inne nasionka. Teraz ich tu jest 7. Jeden jest na dachu ze złamanym skrzydłem, którego uratowałem. I tak se chodzi. Mam tu 4 gołębie od jednego hodowcy. Jeden jest od gościa, który likwidował gołębnik. Tamta samiczka bliżej gumy, tam ją widać. O, tam dziobie. No, te dwa tutaj to są od jednego hodowcy. No i tak ten białolotek, prowodyr, jak ja go nazywam, i ten czarny, ciemno nakrapiany też. Dwa są od pana Kałuży. To jest tamten całkiem z lewej. No, tak trudno mi to tutaj pokazać, ale tak se chodzą. Cała siódemka, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A dwa młode od pana Kałuży, które nabyłem niedawno, to są w środku. Może podejdę do nich bliżej. Tu jest jeden samiec, a tu reszta łobuzów. A takie. To moja hodowla. Nie cała, no bo tak jak mówię, dwa są w środku. W gołębniku. Uratowany gołąb też siedzi na dachu. Już zaczyna fruwać fajnie. Także od cała moja eskadra fruwaczków. Kochanych. Nie bój, nie bój. Bardzo ufne gołębie. Bardzo się nie boją się mnie w ogóle. Czasem uda mi się ich podkarmiać, to karmię. Nawet z ręki potrafią jeść. Bardzo kochane ptaszki. <clears throat> No. To jest samica, ta z niebieską obrączką. Gdzieś tam idzie sobie. Tu jest samczyk. Tutaj ta ciemna samica. Ten tutaj na przodzie co idzie. Pana Kałuży. Właśnie on, ten tutaj łobuz. To mi wygląda na samca. Tamten niebieski za nim samiec. Prowodyr koło drabiny z białymi lotkami i z białą brodą samie. Samiec i samiczka po prawej. Tutaj jeszcze ma taki różowy dzióbek. O, idzie tu, tu, tu. <laughs> To jest ta, którą nabyłem od hodowcy, który musiał zlikwidować gołębnik. No i tak sobie tutaj chodzą. <laughs> Nie bój, nie bój. No i wszystkie na dach. Trójka została. Ach, tak to moja hodowla wygląda. Jeszcze się zlatują. Reszta na dachu. Prowodyr. Prowodyr cały. Ze kadry. Łobuzy. Juśki. <laughs> Cała ekipa na dachu.